Hej, cześć, siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Bedwars. To już jest trzeci, bądź czwarty, bądź piąty, może nawet odcinek na tym kanale, szczerze sam nie wiem, gubię się w tym, gubię się w tym już trochę. Różowy już... W ogóle... Ale dziwna mapa. Diamenty są tutaj. Nie wiem, weird as fuck, bro. Dobra, w każdym razie idziemy do różowego. On właśnie spadł. Ja gadam do was i speedbridge'uję w tym samym momencie. Ogólnie możecie zostawić za to łapkę w górę. Dobra. Trzeba wjechać w niego na jolo. Dobra. Misja udana. Okej, teraz mnie sklepie natomiast. Misja udana. Okej, teraz mnie sklepie. W ogóle nie trafiłem trzech ostatnich hitów jakoś dziwnie, tak. To było trochę wręcz sassy, że tak powiem. Okej. Jest po fireballu ziomek. <laughs> Dobra. Ty, no to jest niezły gracz. Dobra, dobra, dobra. No, właśnie, właśnie tego się spodziewałem, widzowie. Właśnie o tym mówiłem ogólnie tak w skrócie. Wyjebane w to i lecimy w niego. Okej. Wow, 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 wow. Wow, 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 no właśnie, no właśnie o tym mówiłem, właśnie o tym mówiłem. Kurwa, miały być trzy winy. O Boże, nie, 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 nie. E, no dobra, po niezbyt udanej pierwszej gierce, mam nadzieję, że i tak finalnie ze wszystkich trzech gierek wyjdziemy na plus. E, na to, na to bym liczył, na to bym liczył, widzowie. Dobra, tym razem pójdę tu, tym razem pójdę na wprost. Nie wiem, czy uda mi się tak przespeedbridge'ować, patrząc na to, jak się skończyła poprzednia gierka. Ale...
Five minutes later.
Dobra, dobra, lock in, lock in. No cóż. Wjeżdżamy w różowego aktualnie. Chociaż on będzie wiedzieć, bo właśnie został zepchnięty. Nie będzie nam to ułatwiało do końca zadania, ale możliwe, że od razu zraszuje w stronę tego, któremu rozwalił łóżko, czyli właśnie zaabsorbowałem mnie właśnie. <laughs> Dobra, dobra. Ja nie wiem.
Dobra, ej, szczerze, zamysł był dobry. Zamysł był dobry, zamysł był dobry. Bo on jest tutaj. O Boże, on ma diamenty. No to beka trochę. Aha. Ja go wyrzuciłem? <laughs> Okej. I dobra, dobra, ja szczerze... No, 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 no dobra, no dobra, spoko. Spoko, spoko. Chciałbym zrobić tutaj delikatny chociaż speedrun. Aha, dobra. Okej. No, geniusz, geniusz. W skrócie, w skrócie, geniusz. Że ja na to nie wpadłem, Boże. Okej. No, stanęliśmy naprzeciw siebie. Co dalej, widzowie, jak myślicie? Co tu się wydarzy? Ja nie mam łóżka i on nie ma łóżka. Gramy w tym momencie o zwycięstwo na tej arenie. Jest to niesamowite. Ja stąd uciekam. Na urazie. Okej, dobra, on spadł. On spadł? On spadł. On spadł. Dobra. No to w każdym razie mamy wina, widzowie, nie? Dobra. G G. Okej. E, mamy pierwszego fraga, widzowie. Fraga, tak się mówi w Minecrafcie, nie wiem. E, whatever, whatever. W każdym razie udało nam się, udało się, mamy to. E, mamy to i lecimy dalej, nie? Okej. Mocne. Dobra, prosto, on dopiero wychodzi. Fajnie by było, jakbym miał fireballa ogólnie. Przydałby się. Ale może on będzie mieć i mnie zaskoczy. Mm, nie, jak na razie bez zaskoku. A może tak bez lagów, co? Dzięki. Dobra, exactly, mamy to. Eee, dobra. To teraz tak, cofka. Biegniemy po prota. Po refa. Eee, ref. Fireball.
Prot. Fireball do ręki. E, mam go pod siódemką, pod szóstką. Teraz B. Okej, nie udało się. No to po prostu trzeba go sklepać. Dobra, mamy go, jedno serce, ale mamy, <laughs> mamy, sklaczowane, sklaczowane, let's go widzowie, let's go. E, dobra, no to mamy dwóch wyeliminowanych, e, został jeszcze żółty i czerwony, okej. Jestem biały, to aqua, no żółty nie ma łóżka w ogóle, więc ja bym trochę bardziej się na czerwonego tutaj przyczaił. Okej. Ale żółty przyczaił się na mnie, więc to możliwe, że jest po prostu koniec. E, jednak nie, ale żółtego nie ma, ja nie mam łóżka, okej. <laughs> Dobra. Zakupy full. Dobra, nie zdążę. Dobra, mamy go. Okej, nieźle, nieźle widzowie. E, stać mnie na bardzo dużo refów. Ale przyda się też T N T, żeby mu zniszczyć łóżko. Fireball, żeby go podrzucać. I przy okazji on jest chyba daleko, nie? Ja jestem teraz tak, ja jestem teraz u szarego. A nie, czekaj, to on jest w sumie całkiem bliziutko, dobra. To ja będę się budować od tamtej strony po prostu. Particlesy chyba widać ogólnie. No, particlesy mogą być widoczne. Dobra, mamy to. Teraz Jola. Let's go. Kurwa, co ja zrobiłem? Dobra, szczerze tak. Tak. I tak. I klepa. Dobra, mamy to! Mamy to, let's go widzowie, let's go, let's go, dobra. W takim razie mamy w końcu pozytywne K D A widzowie, let's go, let's go. Dwa winy, jeden lose, trzy kierki, szczerze, dziękuję wam, dziękuję wam, że jesteście tutaj do teraz. Znaczy no, aktualnie jeszcze nikogo nie ma, bo nagrywam to na zapas, ale będziecie, wierzę w to, wierzę w to. E, także no co, dzięki za oglądanie. E, mówił do was Lowkeyy, siemaneczko.